Witam serdecznie, z tej strony Locksmith, a to kolejny odcinek z Johnem. Kontynuujemy naszą serię i najprawdopodobniej zaraz przyjdą psy.
Wendy się na pieroga.
One są blisko.
Mi Wendy na razie nic nie mówię.
O nie, leci tu do mnie.
O, widzę, widzę.
Chodź tu.
Au.
O, kolejny idzie.
Dobra, Abigail je bije.
A, dobra.
Dobra, zbieraj mięso.
No, czemu mnie pszczoła walnęła?
O nie, Abigail też bije pszczoły.
No nie.
O, to są czerwone pszczoły. Teraz wszystkie są czerwone.
Uspokój ją.
Dobra, zbieraj mięso.
Biedne pszczółki. No bo jest wiosna i wszystkie pszczółki są złe.
Tak. Próbuję jeszcze miód pozbierać.
Dobra. I co, tyle tych psów? Myślałem, że coś więcej tego będzie.
Nice. Dobra, jakiś mamy plan konkretny?
Plan konkretny to uważam, że przydałoby się zrobić tą maszynę magii.
A.
Mm, gdzie ona jest? Gdzie jest ta maszyna?
Jak się karmiło ptaka, żeby jajko dał?
A, tu była przecież. Taka? No, nasionkami.
Aha.
Dobra.
Okej.
Potrzebujemy czterech królików i czterech desek.
Okay.
Możesz mu dać nasionko, nie wiem, czy on chce.
Do pierogów jest potrzebne duże mięso czy małe mięso?
Do czego?
Do pierogów.
Do pierogów.
Mhm.
Dwa małe, czyli jedno duże chyba będzie ok. No i dobra, jest wieczór, jest tak ciemno. Czemu jest tak ciemno?
Bo to jest taki wiosenny wieczór.
<laughs> Wiosenny wieczór. Czemu tu są jeszcze te gęsiołosie? One jeszcze żyją?
No, no jeszcze jest wiosna.
Ja myślałem, że one już poleciały. Ej, zabijamy gęsiołosia? Chociaż z tymi małymi to chyba niekoniecznie.
No jakiegoś nie
Ja mam słabą psychikę.
Dobra, mamy gdzieś kupę. Jak chcesz psychikę podleczyć, to gdzieś tu mieliśmy cukierki.
Oko.
Co to jest? Czemu tu leżą jakieś zęby?
E, to pewnie te, y, albo jak zęby to od psów, a może to są żądła.
Nie, to takie bardziej halloweenowe właśnie chyba.
Aha.
Ej, jeszcze jest lód. W sumie można pozbierać. Czy ja mam kilof? Nie mam kilofa. Weź go.
Kamienie. Weź to zbieraj trawę, trawa się przyda.
Trawa się zawsze przydaje.
To zbieraj.
Na razie zbieram lód.
Trzeba by zrobić jakąś y, farmę trawy przy naszej bazie.
No, trzeba by pozbierać. Ale ja na razie chcę zrobić tą maszynę magii i zrobimy sobie ten nocny miecz.
Mhm. Tej maszyny magii jest potrzebne to paliwo dusz, tak?
No tak, ale tam jest trochę, co nie?
Mhm.
No super, rozwaliłeś kilo. Dobra. Na ten, starczy nam na maszynę i na jeden miecz. Tylko muszę iść po króliki. Żywe. A ile mamy drewna?
E, Dużo, całą skrzynkę, tą drugą od góry.
Drugą od góry. O, nice.
Mamy nasionka jakieś.
To mogę deseczki zrobić.
Teraz rośliny rosną.
Odwal się od...
O nie, zjadł pierogi, cholera.
Zażarł nam pierogi. Co za cham.
Ej, ja go idę zabić.
Nie zabijaj go, bo wszystkie się na ciebie rzucą.
I on ma życia.
Ale one wszystkie się na ciebie rzucą, weź już.
Czekaj, ja spróbuję go tak oddalić od reszty.
No, nie wiem, czy to pomoże.
Chyba ciężko, nie da się. Kurde, ale zeżarł nam pierogi, no co za cham.
No. Jak się ten, jak będziemy gotować, to trzeba od razu to odkładać.
Trzeba będzie zbierać.
Co ja chciałem zrobić? Deski chciałem zrobić. Eee, tu przecież są deski, szukam desek. Cztery deski. Dobra, desek nam raczej nikt nie zabierze, więc je na razie tu położę. Wypierniczaj. Po co wy tu przyłazicie? Won.
Kurde, za dużo ich jest, no jakby były tak dwa, to szłoby zaatakować.
No, ale jeszcze wiesz, one się na ciebie rzucą i gęsiołoś też.
Tam <clears throat> Ale tu w sumie nie ma dużych gęsiołości, to są małe tylko.
No to najwyraźniej ten duży już poleciał. Zbieraj te pierogi, bo one zaś je chcą zjeść. O.
Szlak! Zbieraj szybko, szybko zbieraj.
No, zeżar mi je.
Dałeś. O kurde, obydwa?
Nie no, jedne, jedne wziąłem, a drugie zeżar. Ej, dawaj ubijemy go, bo śpi.
Czekaj, chwilę, czekaj, bo tamten ucieknie teraz. Dobra.
Ej, ubijemy go?
Czekaj. Czekaj, ja spróbuję od drugiej strony. I czekaj, założę hełm jeszcze.
Masz?
Dobra, teraz bijemy.
Chodź tu!
On ucieka.
Kurde, uciekł.
Próbuję rozsierdzić Abigail. O, Abigail go będzie biła.
A gdzie on tam poszedł? Ej, chodź, bo ciemność cię zabije. Czemu tu lód leży?
Ale to one uciekają, jak się je bije. Myślałem, że o, tu jest, biegnie.
No. Dobra, zostaw go już, bo ich tam jest więcej.
Ale to ja nie wiem, czy one wszystkie nie zaczną uciekać, jak się je zacznie bić.
Nie, one się potem... Jak są wszystkie, to się na ciebie rzucą przecież.
No.
Myślałem, że ten, że jednego to się uda zabić, ale jednak nie. Aha, ptaszek śpi i nie chce jedzonka. A ja chcę jedzonko.
Czemu taki ogień duży zrobiłeś?
No bo chciałem go ubić, ale uciekł.
Aha.
A, dobra, wezmę sobie jedną szyneczkę na drogę. Czy gdzieś jest pajęczyna w tym, żeby ją odłożyć? Tu jest pajęczyna. O, ej, odwo-, o, drzewo urosło. Kurczę, to się nie da razem dać. Dobra, to tak. Okej.
Ile, ile mięsowatości potrzebuje szynka miodowa?
Mm, szynka miodowa potrzebuje... Jak dasz dwa małe, to jeszcze jedno potworne, czyli dwa, tak?
Czyli dwa duże mięsa, okej.
Dobra, ja lecę... Gdzie ja lecę? Lecę nałapać tych królików. Czemu tu leży ten... Mackowa... Maczuga?
Okay. To weź, bo tam pewnie ktoś z mackami walczył, albo ktoś wyrzucił, bo już była zużyta.
W sensie, ale to tak po prostu na ziemi, osiem procent ma.
A kurde, ej, jest duży gęsiołoś. Ej, to jest chyba nowy gęsiołoś, bo jest pełno małych teraz.
Nie no, bo on ten, to jest matka, ona po prostu przylatuje co jakiś czas do niej.
Aha.
Ej, nie! Nie zrobimy maszyny, Johnny.
Dlaczego?
Bo przecież króliki sobie pozasypywały norki.
Cholera, właśnie. I teraz.
Czyli trzeba czekać do lata.
Hmm. To jest słabo.
To lipa. Takiego przebiegu sytuacji się nie spodziewałem.
No.
A bawoły są wkurzone, czy nie?
Mm, mogą być wkurzone teraz.
No tak, wiosna jest. To też niedobrze.
Abigail na porze pszczoły. Dobra, y, to jeszcze jakiś plan, bo tak w sumie chodzę w kółko w tym obozie i...
Dobre pytanie, bo mieliśmy zrobić maszynę, ale jak nie ma królików, to nic z tego nie będzie.
E, aha, bo jest, jest mało nasion,
Ja mam pięć.
a farmy nasze obrodziły teraz.
Dobra, to możemy zrobić zmianę planów. Co to jest? Czemu tu jest jakieś dziwne coś znowu? To jest waga?
Nie wiem, nie.
Znalazłem chyba wagę i tu też jest jakieś dziwne coś. Jakaś dziwna macka.
Hmm. Zaraz jest wieczór.
No, muszę zaraz wracać.
To weź nasiona i trzeba posasadzać na naszych plantach.
Mhm, okej. Dobra, wracam już.
Dlaczego mi tak psycha spadła nagle? Strasznie mi psycha.
Bo deszcz pada.
Aha. Faktycznie. Jest coś jeszcze, co lepiej odnawia psychikę niż cukierki?
Eee. Z psychiką to jest zawsze ciężko. Ten arbuz, ale nie mamy chyba arbuza.
Ja mam trzy arbuzy mamy.
Masz?
Tak.
No to zjedz arbuza.
Ale arbuz daje tylko trzy sanity, ale ja się zastanawiam, czy jest jakaś potrawka, która daje.
Tylko trzy daje.
Tak.
Lody dają dużo, ale nie zrobimy lodów.
Dobra, to ja robię cukierki.
Ej, w ogóle ten. Musimy teraz nazbierać mega dużo patyków i trawy.
No.
To jest plan, bo w lato nie będzie patyków ani trawy. Dlatego trzeba się za to zabrać. To nie wiem, zbierasz patyki czy trawę?
Pójdę zaraz zbierać wszystko, tylko niech dzień nastanie.
E, dobra. Ja wracam. Chociaż w sumie trawy mamy, trawy trochę mamy. Co to tu robi? Okej. Trawy mamy ile? Ja mam przy sobie sto trawy, ale to chyba może być mało.
Wow! To jeszcze kamienie się przydadzą. O, kamień.
Dobra, czy jest jakaś w miarę... Trzeba zrobić porządek w tych skrzynkach trochę, bo... Ile tu jest tego od tych pszczół? Dobra, tu jest to, tu jest samo drewno. Pajęczyna, te zęby. O, ten ząb to damy tu. Te kupy się nie zmieszczą.
Jasne. Do czego się przydadzą e, patyki? Do... Chcesz tu robić pułapki na króliki?
No, w sensie teraz się nie opłaca w sumie robić tych pułapek, bo...
Po, po, patyki.
Bo nic nam nie dadzą. Bo i tak królików nie złapiemy, a tam jest w sumie dość dużo tych pułapek. Dobra, znalazłem jakieś dwie dziwne rzeczy, dam je na razie do skrzynek, nie wiem co z tym zrobić. Mm, zrobiłbym kolejną skrzynkę. Trzeba zrobić drugi rządek skrzynek.
Dobra. Jak coś, to ta, skrzy-, ta skrzynka jest na trawę.
Okej.
Zrobię jeszcze jedną, będzie na patyki.
Okay. Okej, nie mam jakiejś parasolki może? Z oka cyklopa zrobić parasolkę czy coś.
Mm, drewno. W sensie deski. No właśnie, ten, trzeba by oczną parasolkę zrobić w końcu, co nie?
Herbatę. Jakąkolwiek.
Nie no, oczną. Co jest na oczną potrzebne? Na pewno oko. Oko i co tam jeszcze jest? E, oczna parasolka. Gdzie ona jest?
No nie. Kurde, zjadł mi cuksy, no co za cham.
Tu jest. Co, zęby potrzebne są na oczną parasolkę? Czy my mamy takie zęby?
Zależy jakie, bo tam są jedne takie
Tu są dwa. To był piorun?
Tak, to
Ej.
O nie, żaby!
O nie!
Ej, cztery żaby!
Deszcz żab! O shit!
O, szlak. Ja rozpierdzam Abigail.
Tego się nie spodziewałem. Dobra, rób pochodnie. Spieprzamy stąd.
Nie.
Ej, chodź tu.
Nie mam pochodni.
Chodź, uciekamy. Nie bij się z nimi, nie dasz rady.
Ale noc jest zaraz.
Chodź. I tak, dawaj, uciekamy.
Ale...
Ja mam pochodnie. Chodź, dawaj, ja mam pochodnie.
Ale dlaczego? Jest noc.
No.
Abigail się z nimi bije.
No, zostaw ją, ona nie da rady.
Da radę.
Nie da rady, tych żab zaraz tu będzie dużo więcej.
Da radę, ale już ich nie ma.
Spierniczaj. One będą cały czas przychodzić.
Co będziemy z nimi walczyć?
Ale Abigail zginie.
Tak, ja zbieram żabie uszka.
Mówię ci, że Abigail zginie. Napal bardziej w ogniu.
Ja nie mam paliwa.
Patrz, ile tego tu jest. Ona ma już tylko trzysta H P.
Cholera, wszystko jest rozmokłe. Wszystko mi zamokło w ekwipunku.
Ej, ona ich nie pokona.
Dobra, ona ma dwie trzydzieści jeden, sześćdziesiąt też.
Ona jeszcze żyje w ogóle?
Tak.
Ale ona ma już tylko dwieście H P. Gdzie ty jesteś?
Trudno, wszystko zamaka.
Aha, ty zbierasz te łódka. <laughs> Ej, ale w sumie nieźle sobie z nimi radzi.
Tak. No. Udek będzie dużo.
Ale ona zginie.
Trudno. Kurde, większy problem jest taki, że mi wszystko zamokło.
Mi też wszystko zamokło.
Tak staję przy ogniu, to się suszę.
Trochę tak.
O szlak, ale mi psychika teraz spada.
Mi też. Ej, jest problem.
Ej, coś mnie bije.
Stanie pod daszkiem nie pomaga. No żaba cię bije, weź se Abigail, wypadła ci Abigail.
Ej, żaba mnie bije. Abigail mi wypadł.
<laughs> Ej, dobra, uciekamy, to nie, nie ma szans, nie da rady.
O nie, ja mam, ja mam zerową psychikę zaraz.
Jak to masz zero? No to jedz cokolwiek, weź jedzenie jakieś. Weź, weź jakieś jedzenie.
Ała, biją mnie. Dobra.
Bo zginiesz. <laughs> No nie, tego się nie spodziewałem.
Już przebiegam ten widok.
Uciekaj przed tymi żabami, inaczej się nie da.
Wiem, ale ja zamakam i zaraz <laughs> będę miał ujemną psychikę.
Nie da się mieć ujemnej psychiki.
No już mam tak mało.
No to nie wiem, weź szybko jakieś jedzonko. Coś na psychikę, co jest dobre na psychikę?
Cukierki.
Kurczę, potrzeba czegoś na psychikę. Ej, weź wyjdź z tej lodówki.
Żeby móc walczyć z halucynacjami.
Dzięki.
Kurde, ja stoję pod daszkiem i mi i tak się zwiększa...
Kurczę.
E... O nie, walczą... O nie, halucynacje mnie biją.
No to uciekaj.
Stałem pod daszkiem, a i tak mi zamoczenie wzrastało.
No wiem, no bo patrz jak leje ten deszcz, czy te żaby się skończą.
Kurde, ej, ale... Halucynacje mocno biją.
No. Chociaż w sumie możemy nazbierać koszmarnego paliwa.
Nie wiem, bo one mocno biją strasznie, te halucynacje.
W sensie musisz, wiesz, jeden cios i uciekasz.
To nie jest takie łatwe. Cuksy, cuksy.
Dawaj, trzeba je wykończyć. No, czemu te żaby tu dalej są? Un- unik, cios i uciekasz potem.
Au.
Najpierw podchodzisz, robisz unik, ona zadaje cios. Patrz. Czekaj, bo dwie są teraz.
Bije, bije.
Tylko że mi psycha strasznie spada, jak je biję.
Może deszcz. No mi też. Ale już bardziej wiele spaść nie może.
No, czemu cię nie mogę walnąć? No, uciekaj, znowu cię żaba leje.
Zamarzam. Kurde, zginąłem.
Jak to zginąłeś? Jak zginąłeś?
No, no bo mnie żaba biła.
Czemu te żaby się wszystkie na mnie rzuciły?
Nie wiem, kolejny deszcz żab chyba.
Dobra, czekaj.
Ej, co robimy?
Ej, gdzie jest ten odradzalnik? Leć do odradzalnika, ale to w dzień się odrodź. Wiesz gdzie jest? Na mapie sobie zobacz.
Gdzie on jest? Będzie jakiś zaznaczony?
No, powinno coś być.
Nie wygląda
Taki kamień choćby.
No wiem, wiem.
Ej, ja zaraz będę zamarzał.
Napal w piecu. Podnieś
Właśnie drewno mi się skończyło, muszę sobie wziąć.
Lepszy nie.
Ja pierdzielę, no super. Takiego obrotu sprawy to się nie spodziewałem.
No.
No co ta żaba tu robi? No nie. E, czy ty jeszcze, czy ty już znalazłeś ten odradzalnik?
Nie, szukam go na mapie.
Dwa potworki mnie gonią i jakieś...
O dobra, mam.
No super, jeszcze ten, tak?
Spróbuj pozbierać moje itemki i je włóż do
Nie pozbieram twoich itemków, bo gonią mnie trzy duchowe potwory.
O nie. Mamy przegwizdane.
Musisz się koniecznie odrodzić i w jakiś sposób wrócić i mi pomóc. Nie wiem jeszcze jak, ale musisz to zrobić. Mam zero psychiki.
Tak jak ja wcześniej.
Jeszcze te pierniczone żaby. Dobra, kiedy to się kończy? Ja nie mogę nic zrobić, cały czas uciekam przed tymi potworkami.
To nie jest takie łatwe, uwierz mi.
O shit, nie, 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 uciekaj! No super, jeszcze żaby mnie teraz atakują.
Dobra, mam odradzalnik.
Ja pierniczę, no nie, jeszcze ty! Czy ty się odrodziłeś właśnie?
Tak, właśnie się robi.
Czemu teraz? Zaraz będzie noc.
Aha. To super.
O nie! Dobra, to jest chyba koniec.
Też zginiesz.
Na razie jeszcze nie, ale... Yy, gęsiołosie się nawalają wszystkie z żabami.
<laughs> O kurde.
Yy, tu jest w ogóle... I zamarzam. O nie, zamarzam. O nie, puść mnie. Zamarzam!
Na pewno.
Nie.
Ja już jestem niedaleko. Może jeszcze mi się uda wrócić przed nocą.
Super by było.
Ja się staram jakoś ogrzać, ale już mnie gonią te dwa takie wielkie potwory.
Ej, chodź do mnie, masz pochodnie, chodź do mnie. Widzisz, ja jestem pochodnie.
Gdzie jesteś?
Chodź do gęsiołocie.
Gdzie? W którym miejscu?
Albo dobra,
Chodź, uciekaj. Ucie... Ała!
Nie.
Ała! Potrzebuję jeść czegoś.
Tu jest?
Nie! Napal w tym ogniu!
Czekaj, nie mam czym.
Napal w ogniu! W drugiej skrzynce jest, w drugiej skrzynce. Napal! A, napal!
Napaliłem.
Zaraz zginę. Mam trzydzieści cztery życia.
E, no to dupa chyba.
Dobra, pozbieraj sobie tamte rzeczy i yy, nie mam pojęcia, co zrobimy.
Ja też nie. Czy ja mogę bić też twoje halucynacje?
Yy, chyba nie. W sensie ja sobie z nimi dam radę, ale potrzebuję dnia.
Nie.
I potrzebuję czegoś na naprawę psychiki.
E, ja mam supsy, mogę zrobić więcej.
I znowu zamarzam. Ała, i walnęła mnie. I nie mam jedzenia, ej! Zjedz to. Dobrze.
Dobra, czekaj, zrobię więcej supsów.
Puść mnie!
Co tu się dzieje?
No, nie wiem, co tu się dzieje. Tak w ogóle trzeba kończyć.
Już teraz.
No.
To co, kończymy?
Tak. Kończymy ten odcinek. To by było na tyle. Ale za chwilę będzie pewnie następny. <laughs> Także w tym to koniec, ale muszę dalej uciekać.
Tak.
Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.